Witam Was ponownie. Stadtcenter Türme. Więc samo centrum Hamburga, najwyższa wieża. Nowa zresztą, budowana cholera wie ile. Pokażę Wam coś, co jest w Niemczech bardzo zgodne z normami, a mianowicie używanie złączek WAGO, czyli takich zwykłych, jakich używacie w puszkach niemontowanych na szynę DIN. 21 piętro w centrum Hamburga, w najwyższym budynku, coś jak World Trade Center, pełno ludzi, kupa biur, zabezpieczone haustechnicy. Co tu się kurwa nie dzieje? Zobaczcie. <laughs> Niemiecka inżynieria na najwyższym poziomie. Tylko przyjeżdżać i się uczyć, pamiętajcie. Znaczy ode mnie, nie od nich. <laughs> I tak szukam obwodów. Próbuję rozwiązać problem niedziałających bodentanków, czyli tych floorboxów, a po polsku gniazd podłogowych. O. I tak, o, takie rzeczy znajduję. Niepozabezpieczone kable nad sufitami, pięciożyłowe, niezabezpieczone kable w puszkach, połączenia kablowe za puszkami, poucinane stelaże od ścian, raniące i tnące izolację przewodów. Życzę im powodzenia podczas pożaru i podczas jakichś, nie wiem, dużych awarii elektrycznych. Powodzenia szukania, w szukaniu i rozwiązywaniu problemów. To jest masakra, nie? Pamiętajcie, że jedyna droga ucieczki to winda. <laughs> Pozdrawiam Was. Do zobaczenia później.